I przesuniemy. Spokojnie. Ty, Dawid! Ty, Dawid! Pomóż mu!
Brawo, Koczo!
Dawid! Musisz więcej się zaangażować w odbiór piłki. Ty tylko do przodu, do tyłu nic. Powalcz o tą piłkę z nimi. Nie mogą ci tak obrońcy wchodzić. Spokojnie, Łukasz. Ale my musimy lecieć, chłopak. Warszu do linii. Warszu, jak atakujesz, szerzej nogi rozstawiaj, bo on ci to obok nogi puszcza wszystko. A ty się boisz siaty.
Adrian, uważajcie na wybici.
I tlona gramy, tlona i Warsza.
Tak jest! No jeszcze nie gol właśnie. Brawo, Rycki!
Jest! Zajączek, on wyjeżdżał już ze światła bramki. Po co ten faul?
Koczu! Koczu!
Zostawić go! Startujemy, Warszu! Madzia bliżej do piły! Dawaj, dawaj do końca!
Bez faulu!
A podaj to, patrz przed pole karne!
No oni tylko takie piłki.
Dawid, nie, nie, Dawid! Między nimi! Warszu do tyłu trochę.
Tomek, idź wysoko, Tomek!
W środek bardziej, Dawid! Obejrzyj, obejrzyj.
Czas, czas! Chodź do przodu, chodź, rozpędź się!
Wracamy na swoje! Zając, ty, asekuracja!
Brawo, ma! Pierwsza.
Skacz, skacz, Dawid, skacz!
Bez faulu.
Dalej!
Chodź, chodź!
I wracamy! Marcin, wracamy na swoją!
Chodź, chodź, chodź. Obracaj.
Nie daj się wyciągać! Tam zostaw, Piotrek!
No tak, no.
Adi, po co tam ciągniesz za nim?
Tu szeroko mórz, Adi! Szybciej, młody, wejdź! No wejdź z ruchem!
Warszu, plecy, Warszu!
No miał być szybciej, teren wysobuj sobie.
I Warszu, Warszu, tu, tam, to jest twoja strefa.
Młody, ej! Piłka leci szybciej z ruchem ruch, a ty stoisz! Bez faulu. Ja, jedzie, je! Szybciej!
Boże, Robert.
Kurde, Rycki jeszcze tak jak pamięta, nie?
Tak jest, Wituś, to jest to!
Tak jak widzę tego, on tak idzie, tak... Tak skacze, nie? Tak... Kurde, jakby się bał to zastawić, żeby go nam sfaulował, nie?
Trzech. I spokojnie, spokojnie!
Po co się schyliłeś?
I wyjdziemy teraz.
Czemu nie stałeś?
Szymon, do linii szerzej! Szymon! Do linii, nie do przodu!
Aż będzie ciężko się bronić, kurwa. Mają sparingu. Przesuwaj!
Szeroko! Wejdź, Dawid!
Czas, czas! Czas!
Teraz spokojnie, na noga!
Rozpędź się, rozpędź się wreszcie!
Ręka! Brawo! Czekaj, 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 spokojnie! I gramy na Dawida Grobosza. Skaczesz, Warszu!
Rycki, śpisz!
Plecy!
Kurde, piłka leci na napastnika, ty śpisz! Pracuj teraz, Rycki! No przecież to są wszystko napastnika piłki takie coś jak idzie.
Nie graj do tyłu!
Graj! Kurde.
Graj! Wejdź, wejdź, Warszu! Dobrze, wejdź! Bardzo dobrze.
Kurde, nie róbmy tego tu, no kurde, ty robisz sami.
Ej, Wiktor. Dawid, weź to jeszcze raz. Nie, nie. Adi! Adi! Rzuć to. Dawid! Dawid! Zostaw.
Czy wiem, z drugiej strony, że dobrze, że takie coś jak w Szczerbicach co było?
Piotrek! Szerzej! Szerzej, Piotrek!
Jak on tu zacznie gwizdać,
Czekaj na Witusia!
Po co mur, kurde?
I teraz!
Po co wam mur jest? Po co mur?
Ale się to zajęcie.
Hej! Po co mur dajecie na 50 metrze?
Madzia!
Hej, pomyślcie sobie!
Na 10 metrów ci to odskakuje! Szybciej piła sklejona! Krótko! Wracamy tlonu! Wszyscy! Cofnij, Piotrek!
Piłka musi wyjść w pole bramkowe.
Cofnij do tyłu!
Tak.
I Dawid na środku! Tlonu do tyłu!
Graj mu już, jeszcze raz szybciej, no graj! Chodź! Chodź!
I teraz Dawid!
Chodź!
Warszu, nie ty! Teraz Dawid!
No!
Adi, chłopie! Pomóż mu!
Ryczki, depnij na to!
Graj, graj do przodu! Wyjdźcie troszkę teraz!
Co? Szybciej!
Odwróć się i graj długą, graj długą!
Wiedź!
Warszu, co to się dzieje dzisiaj z tobą? Oj. Dobrze, dobrze, jeden! Dobrze, ej, ale wyjdź wyżej! Wyjdź!
Ale Robert to celny, nadzór.
No, ten powyżej.
Pani Wiki nie celny.
No wywal to!
Brawo! Brawo, brawo!
Robert!
Dobrze, dobrze.
Robert! Robert! Nie bój się! Normalnie w piłkę uderz! My chłopie, my są tak sparaliżowani strachem, że my nie umiemy w polu karnym w piła trafić. Czysto.
No wiem, no z
Patryk!
Jak się udasz, to
Klonu, przesuń w stronę Patryka. Dawid też. I skacz!
Szybciej, kocur, graj!
Oni każdą piłkę, oni to przechwytują. Oni chcą ta piłka, a my stoimy i czekamy, żeby do nas poleciała.
Stoicie! Na stojąco gracie!
I spokój, przesuń! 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 Warszu, przesuwaj! Gramy, gramy! Do końca, Dawid, do końca!
Wchodź! No, do przodu, Mateusz, szybciej! No.
Warszu, nie lataj tak na dzika! I wyjdź! Bez... Graj!
Młody! Światło bramki!
Szymon, co on mógł z tego zrobić teraz?
Kurde, jego strona teraz jest.
Cofnij, Piotrek!
Dobra, to jemu głupia górka jest, idzie do góry.
Co jaka wrzutka?
I wysoko na palce mur!
Kurde, ja myślałem, że
Spokój, Piotr, Łukasz!
do środka.
I odwracamy się, ale teraz do piłki! Nie czekamy na piłę!
Siłę miałem! Siłę teraz znów!
I Szymona graj! Robert, odwróć się!
No tak grają, tak się ciężko gra takim.
Plecy!
Tak, no nareszcie.
Stawiaj, stawiaj, graj!
Dobrze, Piotrek!
Tu jest tu szybciej granie właśnie!
Brawo, Piotrek!
A wy...
Madzia, prawa ręka, cofnij do tyłu! Warszu, uważaj plecy! Dawid!
Chodź do grania!
Nie daj!
Nie.
Dawid, lekko prawa strona.
Cała jest!
Nie, nie, Dawid, nie! Warszu, wyjdź wyżej trochę.
Rycki, Rycki!
Tak.
Szukaj sobie grania!
Teraz, teraz, Warszu, teraz!
Graj mu już!
No wyjdź do niego!
Kto to był?
Warszu! Warszu! Stań szeroko na nogach!
Rycki! Brawo, Spachu!
Za każdym razem ci jedzie po linii!
Brawo, Spachu!
Czego ty się boisz? Straty!
Jakby poszło wszystko na bramę, to wygramy, a tam nie miał czasu ułożyć nogi teraz.
Trzeba mocno piłkę zagrać.
No a nie miał czasu nogi ułożyć.
Adi, ty nie wchodź tam tymi wślizgami! Stój na nogach do końca! Chodź tu, Adi, wyżej, chodź!
Myślę, czy by było nie dać dwójką napastników.
Skacz!
Szybciej mu!
Trzymaj! Graj! Madzia do tyłu!
Czas, czas! Do przodu wracaj się, do przodu, tak!
Teraz, Madzia, teraz!
Zostaw, Max, zostaw, dobre!
Szybciej atakujemy tego, co piłkę dostaje. Szybciej! Szybciej trzeba! Szymon! Szerzej!
Bez faulu. Do góry.
Dawid, dawaj!
Jaro, stoisz, Jaro!
Tak jest! Bardzo dobrze. Plonu do tyłu! Madzia do tyłu! I teraz, Warszu, teraz, teraz, teraz! No widzisz! Graj, graj, Dawid!
Jedź, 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 szybciej!
Nie kop z tyłu, Dawid!
Szybciej! No graj już!
I spokojnie, teraz Dawid, ty!
Nie, nie.
Teraz, teraz, Warszu, chodź, chodź!
Chodź, Jarucie!
Dobra jest i nasza piła, widzisz.
Jedź! No Jaro to panikuje.
Nie graj mu! Plonu, nie graj mu takich piłek!
Wejdź! Chodź, Paku, chodź, Paku! Wejdź, Paku, wejdź!
Spokojnie, na nogach, nie atakuj! I teraz wyjdź, teraz! Masz tą piłę! Tak!
Ja.
Graj! Zostaw, spokojnie!
Na piłce przejechał, przejechał się na piłce, no co.
I po linii, Warszu. Czekaj, czekaj, Adi! I na Warsza graj.
O Jezu, ja pierdzielę.
Uderz!
Kurdele!
Dobrze, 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 brawo!
Marcin, nie grajcie Robertowi takich piłek stykowych.
Nie musiała być bramka, bo bramkarza trzeba nauczyć nie tak łapać piłkę, tylko ją chwycić ziemi, a on ją tak łapał, ona go wyskoczyła.
Przesuń! Warszu!
Z rąk wyskoczyła przez niego.
Brawo, Tomek! Czemu nie idziesz wyżej, Tomek?
Tak jest, Madzia!
Idziesz!
Bardzo dobrze!
Chodź, chodź do przodu, no do przodu!
I dalej, dalej, spokojnie.
Idziesz, Max, idziesz, Max!
Wracaj, Plonu, do tyłu! Wyjdźcie! Wyjdźcie!
Nie.
Wyjdź!
Szymon!
Dawaj, Dawid!
Ale.
Ale ty, kto ci to tam tak doradził?
<laughs> Jedź, Ircki! Migu, nie macie!
Szymon po piłę!
Wyjdź, wyżej, wyżej! No wyżej!
Plon do cholery!
Maria, ty ale.
Rozpędź!
Grej!
Nie płacz, Plon!
Do gwizdka się grą!
Szybciej!
Gramy, gramy!
Dobry!
Ej, a to już który raz! To chłopak się nabuzował teraz, widzę.
No idź tam do sędziego!
Nie schodź. No, ostrzeżenie, a Migu go kopnął, to dał mu żółtą kartkę. To też się ostrzeżenie robi.
Łukasz! Dobrze, brawo, Łukasz! I graj, graj dłuższo! Nie do tyłu, w przód! Brawo!
Siedź, siedź, siedź! Przysuwaj! Szybciej, Jaro!
Roby!
Ja pierdzielę.
Super.
Jeden!
No!
Boże, on normalnie, on ma straszliwe problemy.
Chodź!
Spokojnie, Zajączek! I teraz, dawaj, Dawid!
Chodź, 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 chodź do przodu, chodź!
Idziesz, idziesz!
Każda piłka zagrana do przodu, to my nie umiemy ją wywalczyć.
Szybciej!
Zajączek, asekuracja!
Wyssałem, kurde, wyssałem!
Brawo, Plonu! I do przodu, do przodu, wyjedziemy!
No grej! Kurwa!
No zrób coś, młody! Czemu nie strzelisz?
Spalony, spokojnie!
Oni się boją z daleka strzelać.
No jest na 16 metrze, no to przecież normalnie fuknął.
Jedzie, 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 jedzie. Takiego pół obrotu i niespodziewanie.
No ale stwierdza, że
Madzia, szerzej od plona. Szymon do linii! Mnie już gęba boli temu Szymonowi, żeby mu gadać, co on ma w danym momencie robić.
Obróć się do przodu, no!
Idzie Max!
Nie za mocna.
Do końca, Warszu! Spokojnie teraz.
Za mocno, za mocno, za mocno mu dała. Widziałem, po sile podania była za mocna.
Mateusz, delikatniej bardziej tak.
I Madzia, przesuń w stronę Warsza.
Wygraj tą głowę, wygraj tą głowę wreszcie.
Dawid, przesuń w stronę Warsza.
Jeszcze.
Ręcznie.